Dzień dobry Państwu. Chciałbym przedstawić Państwu e, Jeepa Grand Cherokee sześć cztery, czterysta sześćdziesiąt osiem koni. Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent Plug and Drive. E, Na dzień dzisiejszy koszt siedem tysięcy osiemset złotych.
Mhm.
E, Pokażmy może poszczególne części.
No właśnie, co tam masz?
Z takich widocznych mamy tylko tak naprawdę filtry, czyli filtry fazy ciekłej, filtry fazy lotnej.
Aha.
Komputer jest niewidoczny, wtryskiwacze są pod osłonami, a dwa reduktory są w nadkolu, także ich niestety nie zobaczymy. Co jeszcze mogę powiedzieć, na każde sto tysięcy kilometrów zaoszczędzimy okolice siedemdziesięciu tysięcy złotych, także całkiem sporo. Teraz zapraszam do środka. Przełącznik na życzenie klienta po lewej stronie.
Aha.
Zwrot instalacji nastąpi po przejechaniu jedenastu tysięcy kilometrów, a teraz zapraszam do zbiornika i do wlewu. Wlew pod klapką, pełnowymiarowy, także nie musimy dokręcać żadnej końcówki.
No jaki zbiornik, Sobuś, powiedz?
Zbiornik jest za dopłatą, dopłata jest indywidualna, bo w cenie mamy zbiornik do pięćdziesięciu pięciu litrów. Zbiornik osiemdziesiąt dwa litry, zasięg myślę, że okolice no, trzystu kilometrów skromnych, ale na ten apetyt, co ten samochód ma, w zupełności powinno wystarczyć. Grunt, że będziemy oszczędzać. Także ja ze swojej strony dziękuję i zapraszam do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych.